Słaba bitewka, trzeba poprawić.
<laughs>
No przecież może wziąć coś innego. Batchata.
No i tak wezmę tu. Dobra.
Saigon.
Biorę batchata.
Saigon, musimy pogadać.
Cześć Dany, co u ciebie słychać?
Masz szczęście, że lufy nie mogę odwrócić.
Ostatnio słyszałem,
Co słyszałeś?
że nie możesz obrócić lufy.
No słuchaj, w tym wieku zdarzają się takie problemy.
I w takim razie mogę ci powiedzieć. No skocz mi, jedziemy szybko, zanim obróci lufę. RL zasłoń mnie. Do ciebie nie będzie strzelał. Może.
Nie.
Przeleci przez ARL-a, trafi w ciebie. W ogóle strzelę tutaj przez KW1 LC w ogóle. <clears throat> W takim rzędzie ładnym stoicie.
Ale to poleci razem z pociskiem.
Sabotaż robię na czacie.
No widzę właśnie.
Gdzie jedziemy?
Prowadź.
Prawo? Dobrze. Za mną lemingi.
Nie.
Kurwa.
Ej.
Nie będę ci płacił.
<laughs> No.
Za mną lemingi, tędy proszę. Gęsiego, lemingowego.
Przepraszam.
Co tamtego pedała, co pojechał? Francuz! <laughs> Francuz ciota, ucieka. O, pff. Tchórz. Tchórz.
Przytul.
Patrz jak ucieka, no patrz Francuza jak ucieka. No to druga wojna światowa mu się udziela.
No widzę.
Ale jak muszę jeździć tym D2 i B1, to ja się nie dziwię, dlaczego oni uciekali z frontu.
<laughs>
Też bym uciekał.
Gdybyś miał kierować czymś takim.
Ale teraz cicho, czekamy.
Ej, macie LC tam tak troszkę na bok.
Tak, wiem.
Bo usłyszą nas. To jak w łodziach podwodnych jest. Jak będzie za głośno, to te sonary nas wykryją. O, torpedy poszły.
No.
T-34 zatopiony.
<laughs> Ej, coś strzeliło.
O, odpowiadają ostrzałem torpedowym.
<laughs> O mój Boże.
Właśnie, ciekawe, czy będą torpedy w tym. Cholera. Znaczy, Boże, łodzie podwodne w ogóle. Torpeda trafiła w cel.
Poprawić. Trafiony, ale rykoszet.
Nie wypał. Znaczy się.
Można tak nazwać.
<gasps> A20, o nie, panie.
Darmowy.
Panie, co pan tu robisz?
<gasps> O kurwa, te Hellcaty skąd? Poszli.
PZ-34 jak wjechał, patrz go.
No.
No i przebijałem jak
Odważny.
Strzelił do mnie.
chcą. No i ja pitole, trzy hity, już mam 35 HP. A ja w ogóle natrafić nie mogę z 50 metrów.
Ach, no mówiłem mieć za nami, my tutaj sobie damage'ujemy.
No, dobre damage branie jest.
No na pewno.
<laughs>
Tak, jak na wakacjach prawie.
LC sam siebie, no sam się wpieprzył na mnie.
Gdzie do mnie strzelasz, małe?
LK pierdolony.
O, sprzedałem go, zabij, zabij.
A pitole, jaki to jest czołg.
No jak nie trafiłem?
Normalnie. Trajektoria lotu nie zgadzała się z trajektorią mojego damage'a, którego otrzymuję. I tego KW1, które płonie właśnie.
No widzę. Farciarz.
Płoń, płoń, śmiało płoń, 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 jeszcze płoń, jeszcze, jeszcze troszeczkę, jeszcze. Gdzie eksplozja? Słucham.
Tył, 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 tył!
O nie, LC.
Weź go, weź go, weź go, weź go.
Nie mogę, bo mi zablokowałeś go.
No muszę. Dobra. Broń przodu. Broń przodu.
No przecież obracam lufę, mówię.
Ale zasłoń mnie, bo ja mam mało HP. Dobra, dwa razy się nie przebił.
Ale PZ34 to wiesz co. Jakby cię zabił, to...
Kurde, silnik.
Jakby PZ34 cię zabił, to bym cię wyśmiał. AMX 40.
Silnik, kierowca, apteczki brak.
Cicho, apteczki nie będzie.
<laughs>
Nie wiem, czy to ja go trafiłem? Zaraz, namierzam. Nie, to nie ja.
Ja.
To w co ja trafiłem? Albo odbił.
2600 damagów. Dajcie mi do 3 dojść. Lubię takie równe liczby. Przepraszam, czy tutaj biją damage? AMX 40 do mnie ciągle pruje tam z naprzeciwka.
No, zaraz go się zdejmie.
O, dzień dobry.
No nie. Zabiłeś mi czołg.
Damage'a robię, jeszcze potrzebuję 150. A oni się nie chcą pokazać.
No co to znowu?
AMX 40 prawdopodobnie.
Jak tak dalej pójdzie, to będzie stalowa, lowa, lowa.
No chodź PZ, chodź, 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 chodź.
Czekaj, jak... PZ.
<laughs> Chodź PZ, mam dla ciebie bita niezłego.
<laughs> Chodź posłuchać. Ale jest tam coś.
Wygląda na bezpiecznie. Tora, tora, o, jesteś ty mały. Zdjąłeś mi gąsienicę, za to się ginie. Dobra, nie ma czasu. 3000 damage'a samo się nie zrobi. Jeden czołg, dobre trafienie.
No kurde, to mi zdejmują to.
No nie. Tutaj jeszcze typ będzie. Oj, stuk! 300 damage'u. Dzień dobry, panie. Nie czekasz na mnie?
Cofnij, bo ja widzę stuga.
Oj, stuga też widzą.
AMX-a widzę. Widziałem. O, widzę.
Nie, szybciej, szybciej, będzie 3000!
Dupa. Niby poleciało dobrze.
Trafiłeś we wrak.
3066, uuu.
400, uhu.
Stalowa ściana.
2000, ojej, 2000 i snajper, ojej.